Panie profesorze, pierwsze pytanie. Dlaczego u nas w Europie tak się promuje nachalnie prawo do aborcji jako jedno z podstawowych praw kobiet?
Dlaczego? To jest kwestia może tego, że cywilizacja śmierci w tej chwili zyskuje przewagę. Uważa się, że życie poczętego dziecka ma mniejsze znaczenie niż prawo kobiety do decydowania o sobie. Tak się jakoś stało.
Mhm. No jak to się stało? No przede wszystkim w taki sposób, że u nas Komisja Europejska swego czasu no, kiedyś też przegłosowała właśnie odnośnie aborcji, że to jednak powinno być jakieś podstawowe prawo kobiet, że...
No, uważa się, że aborcja jest prawem kobiety, że aborcja jest to procedura, która należy do prywatnego życia kobiety, że prawie jest to metoda planowania rodziny. Natomiast wartość życia nie jest brana pod uwagę. To bardzo smutne.
Bardzo smutne. Mija już dokładnie rok, odkąd kiedy pan profesor zrezygnował z tego zabiegu. Czy pan jak się z tym dzisiaj czuje?
Dobrze się czuję. Myślę, że gdybym miał jeszcze raz podejmować podobną decyzję, to podjąłbym taką samą.
No i pomimo...
Myślę, że to była słuszna decyzja i wtedy byłem tego pewny, a jak teraz po upływie czasu jestem jeszcze bardziej pewny, że to była słuszna decyzja.
Słyszał pan oskarżenia rodziców tego dziecka pod pana adresem? Że to...
Chodziło o to, że naraziłem dziecko na cierpienie, że naraziłem panią na cierpienie.
Tak.
Myślę, że tylko tutaj się nie bardzo bierze pod uwagę to, że to dziecko w momencie abortowania również byłoby narażone na cierpienie.
Czy w Polsce powinno być wprowadzone takie prawo, że lekarz to nie tylko, że może się powołać na klauzulę sumienia, ale też ma prawo odmówić aborcji ze względu na to, bo uważa, że jest to morderstwo?
No to ze względu na klauzulę sumienia właśnie.
To klauzula sumienia.
I teoretycznie ta klauzula sumienia jest, ale ona działa w ten sposób, że lekarz, który chce odmówić wykonywania aborcji, musi znaleźć innego lekarza, który zrobi to za niego. Czyli właściwie ta klauzula sumienia jest ułomna. Została ona przez Naczelną Radę Lekarską zaskarżona do Trybunału Konstytucyjnego.
Dobra, dziękuję panu bardzo.
Bardzo dziękuję.